LEGO Ninjago siedem zero siedem trzy sześć Atak smoka Morro. Przeznaczony dla osób w wieku osiem czternaście lat. W zestawie znajdziemy sześć minifigurek wraz z wyposażeniem i bronią. To Kay, Jay, Zły Zielony Ninja, Mistrz Łańcuchów Wright, Wojownik Duch Gowler oraz Wojownik Duch Yokei. Smok o wymiarach piętnaście centymetrów wysokość, pięćdziesiąt trzy centymetry długość, dwadzieścia siedem centymetrów szerokość, na którego grzbiecie można posadzić jedną minifigurkę, który ma ruchomą głowę z otwieraną szczęką, ogromne ruchome skrzydła, ruchome nogi, ogon oraz ostre szpony. Grobowiec pierwszego mistrza Spinjitzu ma wymiary dziewięć centymetrów wysokość, osiemnaście centymetrów długość, dziewięć centymetrów głębokość. Ma do tego wielkie wejście, elementy kryształu, dwa aeroostrza, dwie katany, magazyn z bronią, dwie złote flagi, przezroczyste płomienie. Pojazdy ninja mają wymiary dziewięć centymetrów długość, sześć centymetrów szerokość. Dodatkowo mamy tu dwa screamery, banan, kiełbasę, dynamit, topór. Bronie to między innymi dwa złote katany, dwie katany dla Cole'a i Jaya, ostrze na łańcuchu, podwójne ostrze włóczni, włócznia Cole'a. Mam także zbroję dla Cole'a i Jaya. W zestawie znalazł się także separator klocków LEGO. Odtwarzaj słynne sceny z telewizyjnego programu Mistrzowie Spinjitzu. Zestaw składa się z sześciuset pięćdziesięciu ośmiu elementów. Przydarzyło się ogromne nieszczęście. Moro opętał zielonego ninja. Do tego został wysłany przez nowego władcę, by przejąć kryształy krainy. Teraz atakuje on grobowiec pierwszego mistrza Spinjitzu i siedząc na swoim potężnym smoku robi wszystko, by to zdobyć. Przyłącz się do Kaja i Jaya, którzy na odrzutowych deskorolkach ninja próbują powstrzymać wściekłą bestię. Muszą też udaremnić atak uzbrojonego w łańcuch złotego zielonego ninja, który chce wedrzeć się do grobowca. Uważajcie także na smoka i ogromną paszczę, a także bardzo zwinne screamery, które będą próbowały przemienić dzielnych ninja w duchy. Jeżeli będzie trzeba, to użyj aeroostrza oraz spryt ninja, by powstrzymać tych upiornych najeźdźców przed zabraniem kryształów krainy. A jak twoim zdaniem powinna zakończyć się ta historia?